Dobra. Przedstaw się, Przemysław.
Jestem Przemysław Szymański, zawodowy, profesjonalny C S-iarz.
To jedziemy, panowie, z nimi.
<laughs> Przyjrzyj się, kto tu gra, żeby nie było, że boty. Danio, mój kuzyn, Daro, jego kumpel, Jarbal, jego kuzyn, którego ja nie znam, i Ara, nie wiem jaka szczota.
To popatrzmy, czy to nie są boty czasem. No nie są, nie są.
Żeby nie było.
Może by nie było. To jedziesz z nimi.
Tutaj też są dobrzy.
No nie powiem.
Ja nie jestem tu najlepszy. Nie będę się chwalił. Zobacz. Patrz jakie heady, patrz na dwa heady. Jeden tylko zwyczaiłeś. Kurde, zabił mnie. Zagadałem się z tobą, Johnny. Ale patrz, jestem sam na ich trzech, no proszę cię bardzo.
No niestety. Tak? Trzech chyba.
Zobacz te.
No dobra, to widzę, widzę. Nie śmigasz, muszę przyznać. A dość tych pochwał, jedź ich na maksa. Dobra? No, mówię, że nie jedziesz.
Poprawię się, panowie. Dobra, jest dwa na dwa. I takich trzeba pojechać. Czekajcie.
Kontynuujemy grę.
Pięknie Szymański go rozpykał. <laughs> trzy na dwa staty. Jak na internecie z kuzynem, który <laughs> mieszka w Łodzi i dość długo gra, bo on gra prawie cztery lata, ja gram zaledwie dwa miesiące z C S-a.
To nie jest.
To mi się wydaje, że lepiej gram. O wiele lepiej. Pięknie mu granacika S G Grenade. Grenade.
Rozgląda się, patrzy gdzie nie. Czy nie ma tu żadnych terrorystów. A jednak się znalazł. No i pięknie go wybił. Zostało ci jeszcze.
Tak?
Dobra, następna runda.
Jedziesz z nimi, jedziesz. Spokój, opanowanie, na twarz Przemysława.
Niestety nie byłem na krzak, krzoku rozpierdalałem.
No, to ma. To było nie. Następna runda jechania tych botków.
No to są lamusy. Z kim ja tu w ogóle gram? Danio zero na pięć staty, a Szymański sześć na trzy. A, ale czekaj, Krzoku ma cztery na zero.
No, czyli lepszy jest od ciebie.
O wiele.
Ale jesteś pierwszy w drużynie, możesz się cieszyć.
To się liczy.
Pokaż, jak się cieszysz. <laughs> Brawo, brawo. Dobrze. Przypominam, że Przemysław ma nick Lubię gonić małpy.
To widać, bo jest jaśniejszy pasek. osiem na trzy staty się zwiększają, proszę Państwa. Mam równe staty z nim, pięć na zero, tak jak on, licząc. Odejmując trzy od ośmiu.
Odejmując osiem od trzech, a nie trzy od osiem.
Nie,